Szefa można wybrać, bo można wybrać taką, a nie inną pracę. Partnera można wybrać, mniej lub bardziej świadomie, ale rodziców nie wybieramy. I co w momencie, kiedy trafiamy na toksyczną mamę lub toksycznego tatę?
Jest to tak samo toksyczna relacja, więc tak samo możemy ją ograniczyć albo uciąć w najgorszym wypadku.
Mhm. Tak, tylko że najpierw w niej trwamy przez te przynajmniej szesnaście osiemnaście lat.
Dokładnie tak. Tylko nie, nie zauważamy, dopiero później nam się to pojawia.
Mhm.
Trwamy, mamy dzieci, dzieci chcą zobaczyć dziadków, czasem się odcinamy. Jest to no, drastyczne rozwiązanie, ale czasem konieczne. Nie chodzi o to, żeby zawsze się odcinać. Akurat tutaj możemy po prostu ograniczyć się do bardziej formalnych rzeczy. Nie musimy słuchać od matki, od ojca, że jesteśmy najgorsi.
Mhm. Ale to jak to sobie wyobrażasz, że dzwoni do mnie mama, która mówi jej o takich strasznych rzeczach i ja mówię, wiesz co, sorry, ale nie chce mi się z tobą gadać, e, albo przepraszam cię, ale po prostu muszę się rozłączyć, bo nie podoba mi się to, co do mnie mówisz.
Mhm. Mhm.
To, to tak sobie wyobrażasz?
To jest bardzo drastyczne, co powiedziałaś, ale możemy powiedzieć, przepraszam cię, jeżeli masz mi dawać krytykę, to niech to będzie konstruktywna krytyka.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to ma być agresywne w stosunku do mnie, to ja sobie tego nie życzę. My nie mamy świadomości, że możemy powiedzieć, nie mamo, ja zrobiłam to tak, bo uważam, że to jest dobrze. Dziękuję ci za twoją radę, ale nie chcę, żebyś mnie atakowała w tym. Nie rozmawiamy o tym, co czujemy, co by można było zrobić lepiej, tylko przyjmujemy na siebie te wszystkie zarzuty.
Ale myślisz, że taka rozmowa, szczera rozmowa z mamą lub tatą faktycznie przyniesie rezultat? Oni to są w stanie usłyszeć?
Tak, jestem zdecydowanie przekonany o tym, że są w stanie to usłyszeć i im są młodsi, tym lepiej.
Mhm.
Potrafi im się zapalić lampka. Może faktycznie cię atakuje, a nie daje ci rady.
Jak wygląda taka toksyczna relacja z mamą lub tatą?
Zauważamy, że nagle nie dostajemy dobrych rad życiowych, tylko dostajemy krytykę. Jesteśmy uzależnieni w sumie od tej krytyki. Jesteśmy dorosłymi ludźmi i się pytamy cały czas o radę, a wiemy, że cokolwiek byśmy zrobili, i tak zostaniemy skrytykowani. Obniża to naszą samoocenę. Często jesteśmy toksycznie przywiązani z mamą bądź tatą, co szkodzi naszemu związkowi. Nasz partner mówi, słuchaj, no fajnie, ale ja też mam prawo tutaj o czymkolwiek decydować w tym domu, a nie musi to robić twoja rodzina. W pewnym momencie też musimy opuścić to gniazdo rodzinne i stanąć na swoim. Natomiast to przywiązanie jest tak silne, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I to przywiązanie z dwóch stron. Nas i rodziców. Oni też nie, nie wiedzą, jak się zachować. Często trzeba właśnie powiedzieć im konkretnie. Słuchaj, stop.
Każdy z nas mniej lub bardziej jest przywiązany do swoich rodziców.
Mhm.
Gdzie jest ta granica, gdzie już wchodzimy w toksyczność, a gdzie jest jeszcze po prostu bycie blisko z mamą lub z tatą?
Mhm.
No o ile nie mieliśmy wpływu na swoje dzieciństwo, na dorosłe życie już mamy.
Mhm.
Jeżeli nie jesteśmy w stanie samodzielnie podejmować decyzji, jeżeli ktoś nam zabiera energię życiową, to już jest bardzo ostry sygnał, że powinniśmy coś z tym zrobić.
Czyli dziesięć telefonów do mamy lub do taty w ciągu dnia to trochę za dużo.
To trochę za dużo.
Mhm. Albo w drugą stronę, od mamy do nas.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Bo to jest forma kontroli.
A w momencie, kiedy mamy do czynienia z osobą nieletnią, czy zdarza ci się spotykać z takimi osobami, które no niestety są w toksycznej relacji, albo nie wiem, pracujesz z mamą i zaczynasz jej uświadamiać, że coś jest nie tak, albo na przykład pracujesz z dzieckiem i, i co wtedy?
Mhm. Jeżeli chodzi o osoby nieletnie, to pracujemy systemowo. Cała rodzina. Często są i zapraszani na terapię dziadkowie, a czasem wujkowie, zależy w jakich relacjach się jest. Natomiast to też jest bardzo ciężkie. Po pierwsze jest ciężko ściągnąć całą rodzinę. No wiadomo, że to nie na jedno spotkanie. Po drugie, ogólnie mało kto chce chodzić do psychologa, wiedząc, że może być to w pewnym stopniu przyznanie się do swoich błędów.
Mhm. W momencie, kiedy jesteśmy dziećmi, jesteśmy skazani na relacje. Nawet jeżeli jest to toksyczna relacja z mamą lub tatą, musimy niestety w niej trwać. Kiedy jesteśmy dorośli, mamy wybór. Jednak do tego momentu, kiedy możemy podjąć wybór, żeby na przykład ograniczyć relację z mamą, musimy w jakiś sposób dojść. Jak ten moment przebudzenia i uświadomienia sobie, że to chyba nie jest do końca zdrowa relacja, jak to wygląda?
Jak przychodzą do mnie do gabinetu pacjentki, wygląda to w ten sposób, że mówią, że im się sypie życie prywatne. No, zaczynamy to analizować i to wychodzi, że wszystko jest kontrolowane, jest obniżona samoocena. Te studia, które wybraliśmy, to też nie są nasze studia. To, co robimy, to w ogóle nie jest nasze. Jest to realizowanie potrzeb rodzica. Jemu nie wyszło z kilkoma rzeczami, nie spełniało marzeń, to spełni swoje marzenia na, na dziecku. Nie wiem, jesteśmy prawnikiem, ale mamy duszę artysty, więc powinniśmy pójść na A S P, a nie na uniwersytet tutaj prawniczy.
A poszliśmy na uniwersytet prawniczy, bo tak chciała mama, tak?
Tak. Bo tak chciała mama.
Kiedy y, twoje pacjentki przychodzą, rozmawiacie o tym i okazuje się, że ich życie do tej pory było wyborami mamy lub taty, a nie ich, to co się z tymi pacjentkami potem dzieje?
Mhm. Tutaj jest jedna rzecz, że zawsze możemy dokonywać zmian. Nie musimy być przez całe życie konsekwentni w tym, co zrobiliśmy. Nie musimy być konsekwentni w złych wyborach. Na uczelniach nagle się pojawiają czterdziestolatkowie, którzy tak naprawdę nie powinni mieć już motywacji do studiowania na tym A S P. Przecież już zarabia jako ten prawnik, a tutaj nagle odkrywamy pasję. W pewnym wieku, właśnie tak bliżej czterdziestki, nagle jest takie abracadabra, co ja tu robię? To nie jest moje, pojawiłem się tutaj, ale to w ogóle ani ta kanapa nie jest moja, ani ten mężczyzna to nie jest mój wybór, bo ja w ogóle nie lubię brunetów, tylko wolę blondynów.
Mhm.
Wszystko jest narzucone.
Okej, a w momencie, kiedy przychodzą pacjentki do twojego gabinetu, to o jakich przykładach toksycznych relacji ze swoimi rodzicami opowiadają?
Zazwyczaj Dzieje się to tak, że rozpada się im życie. Po prostu życie domowe swoje nowe. Ta nowa rodzina, którą zakładają. Partnerzy nie są w stanie w końcu tego wytrzymać. Ciągłej dominacji rodziców, partnerki nad nimi. To jest problem systemowy, że i dziecko, i partner, wszyscy na tym cierpią. Czasem, jak to mówi przysłowie, najlepiej z rodziną się wychodzi na zdjęciach.
A jak przetrwać święta z toksyczną mamą lub tatą?
Coraz więcej osób w tym momencie stwierdza, a co by było, gdybym na święta zaprosił tych ludzi, których chcę? Się okazuje, że jest to możliwe. Coraz więcej ludzi mówi, po co ja mam spędzać ten, te trzy dni, po czym odchorowuję dwa miesiące z moimi rodzicami, jak mogę sobie pojechać na wakacje. Nie bójmy się też mówić do, do swoich bliskich, że ich kochamy, że ich potrzebujemy.
Czyli jakby karmy się tymi dobrymi emocjami, dobrymi relacjami.
Tak. Tak, ponieważ jeżeli będziemy się wzmacniali negatywnie, co w polskiej kulturze jest bardzo popularne, no to tak nam się to zakoduje.
Moja relacja z mamą jest toksyczna.
Mhm.
Mam swoje własne dzieci i te dzieci mają babcię.
Mhm.
I czy ja powinnam jakby wznieść się nad swoje własne wyżyny i po prostu pozwolić dzieciom mieć tą babcię, czy powinnam też obronić dzieci przed tą toksyczną relacją?
No masz rację, to jest bardzo trudne pytanie. Jeżeli tak się dzieje, że mamy ciągłą tą krytykę mm, przelewaną na dziecko, w pewnym momencie trzeba zrobić stop, znowu trzeba porozmawiać. Słuchaj babciu, mamo, to tak nie może wyglądać, że ty krytykujesz mnie w oczach dziecka. Jakim ja mam być autorytetem dla dziecka, kiedy ty mnie cały czas krytykujesz? Jak ja mam je wychować, skoro jestem ta najgorsza?
Ale tutaj, wiesz co, mówisz o bardzo świadomej osobie, która potrafi postawić granice, a to wcale nie jest tak łatwo przeciwstawić się osobie, która przez tyle lat kontrolowała nasze życie.
Mhm. No ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. To, ale warto, ale warto, bo jeżeli nie zainterweniujemy tutaj, to pamiętajmy, że nasze dziecko, już najbardziej tak szósty, siódmy rok życia, no chłonie to wszystko.
Ale warto. Mhm.
I nawet jak jest dziecko, które jest malutkie, i to mówi, jak nie zrozumie.
Mhm.
Dzieci rozumieją dużo więcej, niż nam się wydaje. One czują te emocje, widzą to, co się dzieje, uczą się pewnych schematów, więc jeżeli jest schemat taki relacyjny, to może go przerwijmy, bo ono się tego nauczy.
A jeżeli wybierzemy to, że jednak ograniczymy babci kontakt z wnukami, że to będzie nasza świadoma decyzja, że w ramach obrony tych dzieci i swojej relacji z dziećmi po prostu mówię nie, stop, koniec.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy mogę się poczuć trochę usprawiedliwiona wewnętrznie, że to jest dobry wybór?
Zdecydowanie. No nie pozwólmy siebie ranić i swoich bliskich. Już mamy swój dom, swoją rodzinę, żyjmy tak, żeby nam było dobrze.
W Twoich ustach brzmi to wszystko tak super ekstra łatwo. To powiedz, w jaki sposób wzmocnić się na tyle, żeby móc naprawdę postawić tą granicę.
Przede wszystkim wydaje mi się, że większość z nas powinno, właściwie to chyba każdy, powinien pójść do psychologa, przegadać to, co się dzieje. Po prostu, nawet bez większych problemów, bo my zazwyczaj idziemy do psychologa, kiedy jest już kryzys. Zróbmy sobie wgląd z psychologiem, z przyjacielem, jak to wygląda. Nie zawsze psycholog jest konieczny, ale my mało rozmawiamy o tym, co czujemy z naszymi bliskimi. Fajnie sobie pójdziemy na drinka z koleżanką Ale czy my tam rozmawiamy o tym, co się dzieje w domu, a u mężczyzn to już w ogóle. <laughs>
Czyli taka dobra rozmowa od serca, szczera, z przyjacielem, przyjaciółką lub, tak jak mówisz, psychologiem.
Mhm. Często tak. Często tutaj no niestety jest psycholog, bo boimy się rozmawiać z bliskimi, bo opowiadanie naszej rodzinie, no to, co się dzieje w domu, to nikt nie musi wiedzieć, prawda? Mhm. Ale warto mówić, jeżeli to są złe rzeczy, to warto o kimś, komuś zaufanemu o tym powiedzieć. Jeżeli są dobre rzeczy, też nie zapominajmy o tym mówić. Mhm.